Jeszcze przed nagraniem chwilę rozmawialiśmy, mecenasie, a propos tego, że coś powinno się zrobić z odpowiedzialnością influencerów, celebrytów, którzy firmują jakiś projekt biznesowy. Poproszę o rozwinięcie tej myśli.
Tak, no to już mówiliśmy od jakiegoś czasu o tym, że tak naprawdę w tej sytuacji, czy to w inwestycji właśnie tutaj w manufakturę, czy w innych tematach biznesowych z uwagi na zasięgi w social mediach, mamy osoby, które często po prostu zachęcają i uwiarygadniają taki projekt, a potem się tak naprawdę zasłaniają tym, że nie wiedziały, nie czytały sprawozdań, były tylko twarzą i te wywiady z panem Wojewódzkim właśnie w tą stronę idą. A prawodawstwo amerykańskie, i to jest system troszeczkę innego sądownictwa, wiadomo, ale już jakby piętnuje takie zachowania, dlatego że pamiętasz, była giełda kryptowalut FTX, gdzie prowadzący już jest zatrzymany, gdzie w ogóle po pewnym czasie wyszło, że oni całą giełdę mieli tam gdzieś w Excelu prowadzoną w zakresie księgowości, totalna amatorka. Ale ludzie potracili miliardy i jest też ciekawy związek tej sprawy ze sprawą właśnie Palikota, to że i pan z FTX-u, i panowie Palikot i Wojewódzki byli na okładce Forbesa. I była statystyka, że właśnie często także Forbes uwiarygadnia troszeczkę takie tematy, że ci ludzie więcej zdefraudowali <laughs> niż zebrali, jeżeli chodzi o kasę inwestora. I pan właśnie sam Bankman-Fried więcej zebrał, więcej zdefraudował niż zebrał. Odpowiedzialność poniósł, wyobraź sobie, koszykarz Shaq. Dlatego, że on Shaquille O'Neal, dlatego, że on brał udział w jednej z reklam giełdy FTX i w momencie, kiedy grupa inwestorów zebrała się i był pozew zbiorowy, a w Stanach pozwy zbiorowe, pozywanie się to jest w ogóle świetny biznes, no to on musiał rzeczywiście zapłacić odszkodowanie, że wprowadził ludzi w błąd i no, bardzo mocno go to kosztowało.
Shaquille O'Neal.
On jest bardzo majętnym człowiekiem, ale jednak wziął za siebie odpowiedzialność. U nas takich przepisów brak.